Sześciuset miłośników biegania i aktywnego stylu życia uczciło Święto Niepodległości w wyjątkowy sposób, uczestnicząc w powiatowym Biegu Niepodległości w Sokółce. Bieg, organizowany przez Powiat Sokólski i Stowarzyszenie Towarzystwo Ziemia Sokólska, we współpracy z Województwem Podlaskim, jako partnerem strategicznym, rozpoczął się od uroczystego odśpiewania hymnu państwowego.
tysiąc dziewięćset osiemnaście metrów wolności, bo nawiązujemy oczywiście do daty odzyskania niepodległości, ale przede wszystkim chcemy wychowywać młodzież w duchu patriotyzmu. A patriotyzm to nie tylko jakieś wielkie słowa, to też bieg, to też właśnie promowanie naszych barw narodowych, dlatego koszulki, to, w której też jestem dzisiaj ubrany, proszę bardzo, ale to patriotyzm to też hymn, który na początku przecież wspaniale młodzież śpiewa. Patriotyzm to też bezpieczeństwo żywnościowe, dlatego nasze firmy polskie tutaj swoje produkty wystawiły i chcemy promować polskie jedzenie, polskie, polskie firmy. To też Bank Spółdzielczy, który jest polską grupą kapitałową. Patriotyzm to w końcu zdrowy styl życia, zdrowa tkanka społeczna jest dla nas najważniejsza, a tylko w zdrowym ciele zdrowy duch. Dlatego tak ważny dzisiejszy bieg, dlatego tak ważne to, że aż sześćset młodych ludzi stanęło na start i pobiegło. I to jest też dla nas bardzo ważne. Każdy z nich był zwycięzcą, każdy z nich jest dla nas najważniejszy, bo chcemy, żeby brali udział w tego typu przedsięwzięciach. Dziękuję bardzo.
Dzięki wsparciu sponsorów możliwe było dofinansowanie imprezy, co znacząco przyczyniło się do jej sukcesu.
Tutaj działamy, to wszystko to są nasi klienci albo dzieci naszych klientów i jakby sprawą oczywistą jest, że, że bank włącza się w takie inicjatywy. No, jesteśmy wdzięczni organizatorom, że nas do tego zapraszają, tak? Ja sam jestem związany od dziada, pradziada, można powiedzieć, z Sokółką i teraz, chociaż tutaj nie mieszkam, to cały czas jestem zameldowany w Sokółce i, i nie wyobrażam sobie, żebym miał być zameldowany gdzie indziej. Bank no, jest bankiem polskim, całkowicie z polskim kapitałem i to jakby normalna sytuacja, że w takich patriotycznych inicjatywach też bank uczestniczy.
Swoimi wrażeniami z wyścigu podzielili się z nami uczestnicy biegów.
No, za, jestem zainteresowany bieganiem, lubię biegać na długie dystanse i podoba mi się takie zawody, podobają mi się. Że jest to dla nas ważne święto, bo po tylu latach walki pod zaborami odzyskaliśmy jakby wolność i się z tego cieszymy.
Biegam, bo lubię, to po pierwsze, a po drugie dlatego, że no, bieg niepodległości to jest, akcentujemy to, że jesteśmy Polakami, że pamiętamy o odzyskaniu niepodległości, no i dlatego biegniemy.